No na pewno cieszy zwycięstwo tak wysokie e, nad przeciwnikiem, e, dobra dyspozycja całego zespołu. E, mogliśmy zaprezentować cały skład. E, nietypowo Mirosław Bugaj wystąpił na, lew, na e, prawym skrzydle, gdzie też zdobył parę bramek. E, no, daliśmy pograć, tak jak wcześniej już wspominałem, młodzieży, e, która no, zrobiła postęp. Paweł Urbański, bardzo dobry mecz. Michał Nowicki też miał wyjść, ale zauważył dobrą formę Pawła i, i chciał dać mu pograć. No i dobra skuteczność, w szczególności w pierwszej połowie Michała Felsztigera zadecydowała o tym, że no już w pierwszej połowie w sumie wygraliśmy ten mecz.
Przeciwnik nie był zbyt wymagający, przez cały mecz w sumie kontrolowali, kontrolowaliśmy to spotkanie, trzymaliśmy wynik. No niestety mógł być troszeczkę, troszeczkę wyższy, bo założyliśmy sobie przed meczem czterdzieści bramek, no niestety to nie wyszło. Co jeszcze mogę powiedzieć? Cieszy to, że każdy mógł wejść na boisko, każdy miał szansę, no i nie zawiódł chyba ani drużyny, ani trenera. Głowa jest na tym meczu ostatnim wyjazdowym. W Kartuzach gramy bodajże ostatni mecz, no i koniec sezonu. No niestety koniec, bo już można powiedzieć, że, że im, im bliżej końca, tym się bardziej rozkręcamy, tak jakby no, łapiemy formę.